Hej, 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 z tej strony Timi i uwaga, oto przed wami podróbki z Poppy Playtime Chapter cztery na podstawie wysłanych przez was maili i naprawdę przesłaliście sporo realnych fotek tych gadżetów, jesteście wielcy, więc teraz zamiast oglądać internet, to podotykamy trochę trawy i zobaczymy, jak to realnie wygląda. Coś wam nie pasuje? A tak, nowy kadr. Wziąłem sobie wasze słowa do serca, naprawdę, że moja jajowata głowa was oślepia, jak jest tak niesamowicie blisko kadru, no to machnąłem małą rewolucję, przygotowałem nieco inny kadr, mam nadzieję, że się wam spodoba i no cóż, to jeszcze nie koniec pozytywnych zmian. Dla przypomnienia formułka. Pracowałem jako grafik kilka lat, gdzie pewna firma robiła gadżety ze wzorami klientów. Właściwie pokażę wam jeden. By nie być gołosłownym, to jest kubek z Five Nights at Freddy's, który zrobiłem tymi oto ręcyma. I to jest kubek z Euro dwa tysiące dwanaście? Tak czy inaczej, kubki zrobione własnymi ręcyma. Sam te wzory tutaj na tych kubkach umieszczałem. No więc jakieś tam doświadczenia w tym mam. Aha, i żeby było mi jasne, nie reklamuję ani nie mówię negatywnie tutaj o żadnej, żadnej działalności. Jedynie mówię zdanie o produktach, które można znaleźć w internecie i czasem kuszę się o zdradzenie ich ceny, ale nic ponadto. Okej, czas pokazać wam przeklęte gadżety. Od Biteboxy mamy taką oto Miss Delight. Przy czym słowo Miss jest idealnym opisem jej wyglądu, bo <laughs> ktoś bardzo mocno misnął się z powołaniem, gdy ją projektował. W ogóle ostatnio znalazłem info, że pluszaki w tym kroju, jaki widzicie teraz na ekranie, robi się stosunkowo łatwo i zaskakująco tanio. Otóż dwie połówki ciała, wcześniej zadrukowane i zszywane, oczywiście wszystko najtaniej jak się da, więc jedna i druga połówka jest w jednym kroju, no i czasem dokładają jeszcze delikatnie większą, ale pustą skorupę, która jest ubrankiem dla takiej lalki, powiedzmy. No tutaj to bardzo dobrze widać. Brak wypukłych elementów, jedynie jakiś nadruk na czymś, co mogłoby być skórą po prostu innego pluszaka. Już nie mówię o tej, tej serwetce z baru mlecznego zamiast sukienki. A ta Miss Delight, masakra, czemu ona bardziej przypomina mi maskotkę sieci fast food Wendy's, tylko że zamiast czerwonego rudego mamy tutaj rudy srakowaty. Jakby ktoś jej ukręcił dwa stolce zamiast fryzury. Ohydny pluszak. Od Super N mamy raport, jak to tam nad morzem trzyma się rynek przeklętych gadżetów, no i będzie parę fotek. Pierwsza to ten catnap po wizycie u złego chirurga plastycznego, którego pokazywałem w jednym z odcinków przeklętych gadżetów. Jak widzicie, takie rzeczy są realne. Można je kupić i to jest dowód. W tym catnapie to, co bym poprawił, to oczy, bo ktoś uznał, że przechylenie powiek na nienaturalne miejsce pionowo w stronę nosa to był bardzo dobry pomysł. Jezu, ten, ten catnap wygląda jak jakiś niedorozwój. Jedyne, co jest dobre w tym pluszaku, to kolor i to, że ma wklęsłą dziurę na usta, a nie wypukłą, jakby to była cenzura ryja. Tak, to zdecydowanie bardzo duży plus. Kolejna super fotka od Super N i tym razem catnap nietoperz wody. Catnap nietoperz wody. No i jakieś kreskówkowe catnapy robione metodą, o której mówiłem przy Miss Delight. Folia, parówka, Razem. Jaką głęboką historię musi mieć ta postać w tym fanmade'owym gronie, że ma elementy Catnapa i takie, no cóż, całkiem oryginalne dla swojej postaci. Jakby Catnap miał dziecko z Raby Baby i wyszła hybryda koto-nietoperza. Jest jeden detal, na który chcę zwrócić uwagę i jest to cena. Otóż na tyłkach innych pluszaków widnieje trzydzieści dwa złote. Ja nie chcę nic mówić, ale ten Catnap kosztował dwadzieścia cztery złote i obawiam się, że jest tej samej jakości jak ten Catnap, Catnap nietoperz, koto nietoperz tam na tym zdjęciu. Moi drodzy, inflacja dotknęła nawet i przeklęte gadżety. I jeszcze jedna fotka od Super N z naprawdę ciekawie i fajnie zrobionym catnapem, serio. Nareszcie ktoś pomyślał, że on to powinien mieć futro i nawet ten otwór na gębę ma tak lekko, lekko wklęsły. Ale szkoda, że nie do środka całkiem, bo to już by w ogóle był ideał. Tutaj trzeba by było włożyć jeszcze więcej pracy, no bo ten kot bardziej takiego niedźwiadka przypomina, ale dalej. Chyba jedna z najlepszych podróbek Catnapa. Serio, to, to coś by mogło chodzić po Playtime Co. To ma nawet w sobie jakąś masę, a nie. Nie patrzcie na mnie. Co to kurde jest? Ano tak, to są figurki od Kacpra, yy, z naszego rodzimego polskiego serwisu takiego pomarańczowego. I pierwsze, co rzuca się w oczy, to wykorzystanie fanartów do ozdobienia pudełka. Jakże januszowo. Nie ma także nigdzie logo Poppy Playtime, jakby ktoś myślał, że to jest oddzielna gra Smiling Critters. <laughs> I serio, chyba niektórzy ludzie tak myślą. Te fuzje, chyba tak mogę nazwać te figurki, są dziwne. Buba jest czerwony jak Banban. Catnap, no zaliczam, w miarę wygląda. Bobby jest żółty i bardziej przypomina mi detektywa Pikachu niż czerwonego misia. Crafty Corn jest z jakiegoś powodu w miedzianych kolorach, że tak to ujmę. A Dogday... Dogday, moi drodzy. Ktoś się pomylił i zamiast pomarańczowego zrobił fioletowy. No tak, no zdarza się na produkcji w Chinach to. No zdarza się. A, jest jeszcze Kickin' Chicken, ale on jest nawet okej. Ale wiecie, co nie jest okej? Ano kolejne figurki od Kacpra. Czy tam na opakowaniu jest Elmo? No patrzcie, no definitywnie jest tam Elmo. No jak nic Elmo. Jedy Elmo, największy zwyrol, jakiego miałem okazję poznać. Nigdy nie pijcie soku jabłkowego z Elmo. Żeby nie było, że nie ostrzegałem. No ale wracając do figurek, mamy prawdziwy wysyp Huggy Huggich. Huggy machający na powitanie. Huggy stojący jak debil. Kissy Missy, której brzuch układa się w sukienkę, dlatego panie i panowie, nie tyjemy i nie spadamy z wagi w trybie nagłym, bo będą takie zwisy. Żeby nie było, że nie ostrzegałem. Huggy z kopalni węgla. No o dziwo całkiem dobrze wyglądająca figurka Poppy, gdyby nie to, że zamiast jej porcelanowych kolorów zdecydował się ktoś dać po prostu kolor skóry. No niestety, ktoś nie odrobił pracy domowej. No i Huggy Wuggy z Friday Night Funkin'. Jeny, ciekawe, co stało się z tą serią. Chcielibyście może o tym film? Możecie się wypowiedzieć w komentarzach, ale dobra. Co jest nie tak z tymi figurkami dalej? Ja te figurki tam widzę i zastanawiam się, co ja właściwie widzę. Na co ja patrzę? I chyba patrzę na odpowiedź na nasze wszelkie pytania. Kolejne figurki od Kacpra. Ale tym razem mamy niesamowity opis od sprzedającego, co sprzedaje, więc pozwolę sobie go przeczytać i uwaga, będzie mocno i sam sprzedający dropnie dużo lore o Poppy Playtime.
Figurki Smiling Critters. Zestaw niezwykłych figurek Smiling Critters, które przeniosą cię w magiczny świat przygód z gry Smiling Critters Chapter trzy. Komplet składa się z czternastu uroczych postaci, które są nie tylko fantastycznymi ozdobami, ale także mogą stać się ulubionymi towarzyszami twojego dziecka podczas zabawy. Wysokość figurek około ośmiu centymetrów. Wymiary opakowania na ekranie. Cechy produktu. Przedstawienie ulubionych postaci. Każda figura w zestawie odzwierciedla postacie z gry Smiling Critters Chapter trzy, co sprawia, że są one niezwykle atrakcyjne dla fanów tej gry, bo o ile tacy istnieją. Estetyczne opakowanie. Figurki są zapakowane w kolorowe opakowanie z przezroczystym przodem. Pozwala podziwiać zawartość już na pierwszy rzut oka. Element dekoracyjny. Te urocze figurki będą doskonałą ozdobą w pokoju dziecka, półce czy biurku. Cieszą oko oraz dodają uroku i koloru przestrzeni. Zabawa i kreatywność. Dzięki wyjątkowym postaciom dzieci mogą wcielić się w różne role, rozwijając wyobraźnię i kreatywność podczas zabawy. Wysokość około ośmiu centymetrów. W zestawie czternaście figurek, a w tym przykładowe. jeden. Catnap, kociak, który uwielbia leniuchować. dwa. Kickin' Chicken, kogut, który zawsze gotowy do akcji. Picky Piggy, świńska gaduła, która uwielbia dobre rozmowy. Happy Hopscotch, królik, który nieustannie skacze ze szczęścia. Buba Fant, słodziak, który potrafi zaskoczyć swoją inteligencją. Crafty Corn, <laughs> kukurydza, <laughs> która ma talent do tworzenia niesamowitych rzeczy. Bobby Bear Hug, miś, który jest mistrzem w przytulaniu. Dogday Smiling, pies, który zawsze gotowy na nowe przygody. <laughs> Lord Rob. Słuchajcie, moi drodzy, robimy umowę między nami. Kupię te figurki i wam pokażę w specjalnym odcinku Przeklętych Gadżetów na żywo, ale do końca września chcę osiągnąć czterdzieści tysięcy subskrypcji. Jeśli uda się to osiągnąć, to zrobię specjalny odcinek Przeklętych Gadżetów na żywo, gdzie po raz kolejny kupię przeklęte gadżety z własnej, naprawdę nieprzymuszonej woli. I ty możesz w tym pomóc, jeśli chcesz. Ale oczywiście nie zmuszam. Paula była na festynie gdzieś w pobliżu jej miejscowości i wyłapała takie oto okazję na przytulenie wielu, naprawdę wielu, wielu przeklętych gadżetów. Słowo wielu jest bardzo kluczowe. I pierwszy to taki maluteńki catnap za piętnaście złotych. Dosłownie no mini wersja tego, którego ja mam. Catnapik, jak ty się z tym czujesz, że twoje dziecko, które tam widzisz, albo klon, nie wiem, jest sprzedawany tak tanio? Ty byłeś sprzedawany za dwadzieścia cztery złote. Catnapik, powiedz coś.
A no tak, przecież ty nie masz głosu. No i od Pauli teraz Kickin' Chicken, którego mogliśmy już zaobserwować w innym odcinku w formie zdjęcia produktowego, a tutaj macie zdjęcie na żywo. I on serio nie ma na twarzy dzioba i nie wiem, to jest zachód słońca czy co? Tam za tym nafasowanym na Scooby chrupkę psem z psiego patrolu jest jeszcze Crafty Corn, który wygląda jak <laughs> żaba Rere Kum Kum, no. A jego róg zamiast pięknie i majestatycznie się prezentować, jest jakiś taki oklapły. No i co to za grzywka płaska? Tam nie ma kwiatka, a ma grzywkę z wystającym dużym, masywnym rogiem. Od Pauli mam także wnętrze jednego z festynowych sklepów. No i tutaj tego pana w różowej bluzie trzymającego podróbkę Toy Story, no byłem zmuszony jakoś zamazać, by chronić jego wizerunek. W tych cudownych sklepach wiszą sobie zabawki z sufitu i wiecie co? To mi się przypomina czas, gdy byłem mały i mijałem taki sklep nad morzem i zawsze, ale to zawsze było mi smutno, że nie mogę sobie tych zabawek podotykać. Że mogę sobie na nie tylko o tak popatrzeć. I tak idziesz do tego sklepu. Ech, wspomnienia. O Labubu, które też tam widać, mówić nie będę. No dobra, trochę powiem. Wystarczy, że ludzie je zbierają, a foliarze robią niesamowicie tępe teorie spiskowe, że Labubu to lalki przypominające, uwaga, demona Pazuzu. Brzmi groźnie, prawda? Jest to demon mezopotamski, babiloński, tak w, na chłopski rozum, od chorób i zaraz. Foliarze podłączają te twierdzenia pod fakt tego szaleństwa, które działo się w dwa tysiące dwudziestym roku z pewnym wirusem, który uziemił nas w domach. I co za przypadek? Wirus był z miasta Wuhan w Chinach. A przecież twórca Labubu jest w połowie Wietnamczykiem. Powiązany. <laughs> Boże, uwielbiam foliarskie teorie, bo wystarczy jeden fakt często, by je rozsypać w drobny mak. No ale ryzykownie byłoby je tutaj przedstawiać i je obalać. W tym wypadku Labubu to nie Pazuzu, bo Labubu to postacie z bajek, które były inspirowane nordyckimi mitami. No, Mezopotamia i Babilon, a nordyckie mity i legendy to dosyć ogromne przestrzelenie. Ech, co to niewiedza robi z ludźmi, co? Okej, ale wiecie, czemu Labubu stało się w ogóle tak popularne? Bo sam byłem ciekawy, czemu to tak nagle wybuchło. No to słuchajcie. Na jednej fotce mega popularnej gwiazdy k-popowej na jej torbie wisiała, uwaga, zabawka Labubu. Influencer marketing dalej jest żywy. Ktoś popularny ma coś fajnego i fajnie tego używa? Ja też chcę. Może dlatego połowa ludzi na YouTubie posiada taki mikrofon, jaki ja sam sobie kupiłem i do niego teraz gadam, bo widziałem go u wielu, wielu naprawdę fajnych twórców i działa on im od lat. Serio, zwróćcie uwagę, ile twórców ma ten mikrofon. Sam go też polecam. To, to nie jest reklama. Ogólnie miałem robić film o Labubu, ale uznałem, że streszczę go tutaj, bo po co mówić o samym sklepie? <laughs> Szczerze mówiąc, nie ma tam za wiele do komentowania, no. Te Pokemony czy baranka Shauna, co wiszą, to sam chętnie bym kupił, jeśli miałbym taki kaprys. No, Paula miała naprawdę fajne wakacje, to trzeba przyznać. No i od Pauli kolejna fota z pleneru i mamy Catnapa, który No jest ogromny. Kurde, gdyby tylko miał inny ryj niż ten, który widzieliśmy setki razy na podróbach, a nawet i trzymany na żywo przeze mnie, no to takie rozmiary jak ten tutaj na zdjęciu mogłyby mieć realne Smiling Critters. W ogóle taki wielki catnap. Ty, to chyba twój stary. Przypominam, cena tego catnapa to dwadzieścia cztery złote i obstawiam, że ten duży catnap kosztuje sześćdziesiąt złotych. Nie wiem, może Paula potwierdzi, jeśli znajdzie się w komentarzach. Od Pauli rzut oka na kosz z promocjami i widzę tam mius Pokemonów, które chętnie bym kupił, jakiegoś najaranego kuzyna Elmo, jakiś pluszakowy rożek lód i chyba jakaś wypalona mocno przez słońce partia Kissy Missy, bo ten różowy, no, stał się niemal biały. Jest to Kissy Missy Albinos. Bo nie, no, no, Kissy powinna mieć przynajmniej kolor jak Mew. Za to tam w tle widzę, że... Czekajcie, co to jest? Przybliżmy to sobie. Skarpetki. W ogóle tam na skarpecie jest napisane wyraźnie coś tam ci w detal i jestem ciekawy, jakie słowo ktoś mógł użyć, co chciał w ten detal włożyć. Jak to się stało, że skarpety, coś czego w sumie rzadko widzisz i nie zwracasz na to uwagi, stało się jednym z prezentów, które sklepy sprzedają w puszkach konserwowych, słoikach, w kulach, w siatkach na owoce i same skarpety mają nawiązujące do potraw wzory. I, i na przykład takie skarpety, że macie puszkę, którą musisz normalnie otworzyć otwieraczem i w środku są skarpety ze wzorem śledzia. Poza imprezą, gdzie zdejmujesz buty i chcesz zwrócić na siebie uwagę i no cóż, po prostu w domu, to nie widzę nigdzie zastosowania tych skarpet. No już widzę, jak idziesz w tych skarpetach na jakieś poważne posiedzenie zarządu. No ale właśnie skarpety są takim prostym, wymówkowym prezentem w stylu hmm, hajs głupio dawać sam. Hmm, jakby to ukryć? A, może dam razem ze skarpetami w puszce piwa, ale tam będą skarpety z hajsem. No nie będzie głupio dawać tej stówy. Osobiście uważam, że jeśli masz dać komuś prezent z jakiejś okazji, nieważne czy to na święta, czy urodziny, czy cokolwiek, to raczej dajesz go z serca, a nie z przymusu. No i raczej wiesz, z czego ktoś by się ucieszył, jeśli jest to dla ciebie osoba bliska i co dać mu uniwersalnego, by dalej się cieszył, że o nim pamiętasz. Widzisz, że ktoś bardzo dużo gra na Nintendo Switch? Ty wiesz, jak on się ucieszy z karty, która zmusza go do wydania środków w sklepie Nintendo? No właśnie. Dzisiaj sporo tematów wpada najróżniejszych, nie tylko o przeklętych gadżetach, ale mam nadzieję, że dobrze się bawicie. Podziękujcie Pauli. Paula trzyma w rękach malutkiego Hoppy Hopscotcha. Tak wygląda z bliska i ciekawe, czemu ma prawie czarną błyskawicę. Co tu poszło nie tak? Poza tym, już mówiąc całkowicie szczerze, oglądaliśmy chyba z milion, miliard Smiling Crittersów przeklętych gadżetów podczas przeklętych gadżetów. No ale tego przynajmniej można powiesić. I od Pauli oczywiście gumowe Smiling Crittersy w formie breloków do kluczy. Szczerze mówiąc, jeśli miałbym coś wam poradzić, to taki brelok sprawia, że pod wpływem takiej niesamowicie tajnej siły, która nazywa się grawitacja, łatwiej upuścić wam klucze na ziemię. Oczywiście nie zabraniam nosić, Bo też fajnie to wygląda, ale jeśli z brelokiem częściej ci te klucze spadają na ziemię i nie wiesz, czego to jest wina, no to już wiesz, co jest winowajcą. Duży plus tych gumowych odlewów jest taki, że mają te wklęsłe ryje i wyglądają po prostu poprawnie i uroczo. Mimo że, no, są to podróbki. I od Pauli kolejny Smiling Critters, ale za trzydzieści złotych. Jest to Bobby. Jednak <laughs> bardzo ciekawym elementem w tle jest tutaj Sprunki. On kosztuje dwadzieścia pięć złotych i wygląda całkiem creepy jak to zabawka dla dzieci. I on tak wygląda za tej żaby, jakby chciał kogoś zamordować z zimną krwią. A trzeba pamiętać, że wszystkie pluszaki Sprunki to przez producentów są tak wyprodukowane, że to właściwie maczugi do nawalania kolegów. Tak, widziałem dzieci, które nawalają się sprunkami po głowach. Nie, nie nagrywałem. Uwaga, pytanie za sto punktów. Czy wiecie teraz, od kogo będzie fotka? Tak, zgadliście, od Pauli. To było bardzo trudne. Paula, naprawdę bardzo wiele fotek wysłałaś, o których mogłem teraz powiedzieć bardzo dużo najróżniejszych rzeczy, więc dziękuję ci jeszcze raz. Raczej wypowiadałem się o tym akurat Catnapo Kotonietoperzu o mocy wody w tym filmie, więc zauważę tutaj coś całkiem innego na tym zdjęciu. Tam jest całkiem niezły pluszak Frediego z FNAFa, chyba nawet z FNAFa cztery, a obok widzę także i Mangle i no takie to bym przytulił do kolekcji. Tam gdzieś na dole jest coś podobnego do Labubu, a obok Kotonietoperza jest, no zobaczcie, no totalnie zrezygnowany z życia minionek. Jednak moją uwagę bardzo mocno przykuwają te drewniane siekierki za czterdzieści złotych. Nie wiem, może powinienem powiedzieć ciupagi, ale nie wiem, czy się różni siekiera od ciupagi, być może tylko i wyłącznie pochodzeniem, nie wiem, nie sprawdzałem, możecie mnie wyprostować albo sprostować. Tak, wolałbym, żebyście mnie sprostowali, niż wyprostowali. Ale wiem tylko tyle, że te drewniane modele są fajne, by kupić je sobie na wakacjach, a potem, <laughs> no ciekawe gdzie one są, no są rzucane gdzieś w kąt i każdy o nich zapomina. No bo w sumie co na dłuższą metę z taką ozdobą robić? Bawić się średnio, bo będą drzeć ryja, że robisz krzywdę koledze, jak będziesz nawalać go siekierą po łydkach. No nieciekawa sprawa. Ćwiczenia walki bronią białą też nie zrobisz poprawnie, bo w prawdziwej siekierce waga trzonu i waga ostrza robi swoje. Jeśli wtedy wyczujesz siekierę przy odpowiednim balansie tej broni, to wtedy będziesz mógł wymierzyć precyzyjne ciosy i na przykład dobrze porąbać drewno. Nie mówię o koledze. No a w przypadku tej siekierki z drewna to jakby machał patykiem. No a cena czterdzieści złotych? Hu, hu, hu. Ależ ona jest zabójcza, niczym William Afton. Dlatego drewniane siekierki i bronie uważam po prostu za bezużyteczne. Ale za to widziałem, że sprzedają także i działające kusze w tym samym jakby motywie i hełmy, co już jest dla mnie bardziej atrakcyjne. Można przecież koledze założyć taki hełm i powiedzieć, że ma zakuty łeb. Ha, ha, ha. Komedia. Dobra, zadanie bojowe dla was. Napisz, mój drogi, w komentarzu, z jakiej serii jeszcze mógłbym zrobić przeklęte gadżety. No, a skoro obejrzałeś ten film, to zobacz następny.